Też przeczyta to jakiś tekst.
Zatańczy i zaśpiewa.
Będzie śpiewał z takiej kartki?
Z głowy będzie śpiewał.
Bo to można na bluesa przerobić, nie? Wyobraź sobie, to była bardzo mądra rodzina. Ludzie oczytani. No.
Ty, ty powinieneś założyć kapelę rockową. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale Tadek jest autorem słynnego hitu, bo to nie każdy wie, który śpiewał Krzysztof Krawczyk, Parostatkiem.
Z tego się ta, ta, z tego.
Autor, to jest autor. Wielkie brawa.
No tak, nie? Bo pełna to może być lodówka lub szafa. No, flaszka też może być. To byli niezwykle mili i sympatyczni ludzie, oczywiście do czasu. Rodzina Przeroślaków z Sianobłota, gmina Wnory. Nie może tam dowiozą Wodeckiego. Jednak pierwsi prawdziwi inteligenci łatwością wygrałaby wszystkie możliwe teleturnieje od Familiady przez milionerów do jeden z dziesięciu, gdyby tylko chciało jej się startować. Nie.
Donald Tusk przeczytał dokładnie życiorys feldmarszałka Friedricha Paulusa i wyciągnął wnioski. Muzycy rockowi są w stanie przeczytać napisy na koszulkach, takie jak I love fuck music, w książkach w twardych oprawach, bo można przyłożyć komuś w łeb. Wiele osób tęskni za solidnymi, solidnymi starymi książkami. Uważa,
Dobry wieczór Państwu. Najbardziej mi się podobało jednak to o Benku, jak do tej pory. Zresztą Ben, Benka znam osobiście i to wszystko prawda, co tam było napisane.
bo to twoje klimat. Też miałeś przygodę z nogą.
Oczywiście.
Kochani, siadaj, siadaj, będzie wygodnie. Jacek przyjechał tutaj prosto z Londynu. Jeszcze wczoraj byłeś w Londynie, Jacku, słyszałem.
Byłem, ale już jestem tutaj.
Pięknie, przyjechał do nas, zobaczcie. Londyn, Warszawa, a dzisiaj Łódź.
Krystyna! Z grobu powstałaś i wprost się obrócisz, miej radość ciała. Niech motyle w brzuchu twym rozwiną skrzydła. Niech poczucia winy okropne straszydła dadzą wreszcie spokój skołatanej głowie. Przysięgam, dziewczyno!
Na przykład e, piosenki Joe Cockera, czy z repertuaru Led Zeppelin, e, ta, z zespołem, z całą orkiestrą nawet, więc świetnie.
A właśnie, wiesz co, bo ty nie wiesz, ale ja trzydzieści lat temu nagrałem płytę z sonetami Szekspira i właśnie teraz zremasterowaliśmy ją i jest reedycja i odpaliliśmy już jeden singiel i sukcesywnie będzie cała płyta.
A po angielsku czy po polsku?
Słuchaj, na razie właśnie tam wrzuciliśmy numery, które są po polsku, ale większość numerów na tej płycie Be My Love, taka
Ręce w górę!
You need cooling, baby, I'm not fooling. I'm gonna send you back to schooling. Way down inside, honey, you need it. Gonna give you my love.
Gonna give my love. Oh. Wanna whole lot of love. Wanna whole lot of love. Wanna whole lot of love. Wanna whole lot of love.
Zagraj to, Skiba.
Way down inside, woman, you need it. Love.
Bo już to raz słyszałem. Dobrze, to ja jeszcze, jeszcze mam, nie, o Benku nie, ale słuchajcie, ja, ja mam taki tekst. Bicie konia. Górale z Zakopanego i okolic lubią bić konia. Ich ulubionym miejscem do tej czynności jest szlak dojazdowy nad Morskie Oko. Plenery tu piękne, ale też spory ruch i dużo turystów. Bicie konia jest czynnością intymną. Zwykle bije się bez świadków i w samotności. Dziwnym więc wydaje się fakt, że właśnie to miejsce górale wybrali sobie na realizację swych mrocznych pokus. Imienia Władysława Strzemińskiego w Łodzi. Dyplom na Wydziale Grafiki i Malarstwa. Członek C E I D A, China Europe International Instytucja Belgia, aha, rozumiem. Zajmuje się plakatem, fotografią i rysunkiem. Współpracuje z ogólnopolskimi wydawnictwami, instytucjami kulturalnymi, kultury i sztuki w zakresie fotografii i reklamy.
To jest nasza kronika Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej. Szczególnych gości zawsze prosimy o wpis.
Pani Jolu, oczywiście. Jasne, jasne, oczywiście. Nie, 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 wszystko dobrze. To jest tak się zastanawiam się,
Wiara wam drogi.
Wiara